Witajcie, czterdziesty drugi odcinek Niskiego Pressingu staje się faktem. Zgodnie z obietnicą dzisiaj temat sędziowski. Naszym gościem Marek Opaliński. Maćku, przedstaw gościa.
Marek Opaliński, sędzia piłkarski, członek zarządu Kolegium Sędziów Dolno-, Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, przewodniczący od niedawna K S Legnica, sędzia y, pierwszoligowy z jednym występem w Ekstraklasie, tak Marku?
Dokładnie.
Panie, panie sędzio, witamy na pokładzie Niskiego Pressingu.
Witam również serdecznie.
Cieszymy się, że pan sędzia odpowiedział pozytywnie na nasze zaproszenie.
Tak jest.
Tak jak wam już zapowiadaliśmy, nigdy jeszcze tego tematu w naszym programie nie poruszaliśmy, a na pewno jest on ciekawy, wywołuje sporo emocji. No bo przecież wiadomo, że sędziów to trzeba skrytykować, nakrzyczeć, powyzywać. Dzisiaj będziemy tutaj bez, nie będziemy pipkać, także nie będziemy <laughs> używać brzydkich słów, ale znacie doskonale te słowa.
Bez cenzury.
Mówi się, że kibic ma swoje prawa, ale czy na pewno też między innymi o tym porozmawiamy. To co na dobry początek, łatwo być sędzią piłkarskim w Polsce?
No właśnie.
Sędziom piłkarskim na pewno nie, nie jest łatwo, zwłaszcza, zwłaszcza w tym ostatnim czasie, gdzie, gdzie to jest fala, fala nagonki, fala krytyki spada, spada na nas. Również sami widzieliście, są pobicia sędziów. Na pewno nie jest łatwo. Często to są młodzi, młodzi sędziowie, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z sędziowaniem i im na pewno nie jest, nie jest łatwo. Sędziowie starsi, już bardziej ukształtowani, oni sobie radzą, bo, bo oni są zaprawieni w bojach. Myślę tutaj bardziej, bardziej problem z, z młodymi, którzy, którzy jeszcze się uczą. Tak, proces
Czyli co, bardziej emocjonalnie podchodzą do prowadzenia zawodów?
Też, też bardziej emocjonalnie, natomiast nie są przyzwyczajeni jeszcze do takiej presji, zwłaszcza na tych niższych ligach, B-klasa,
No właśnie.
No właśnie, ja też chciałem, za, ja też chciałem zapytać, bo trochę uprzedziłeś moje pytanie, że czym się różni sędziowanie od y, Ekstraklasy, pierwszej ligi, ja mówię o tych rozgrywkach centralnych, od sędziowania w B-klasie, A-klasie, w klasie okręgowej?
A-klasa.
To są dwie różne sprawy? I gdzie jest trudniej?
Na pewno, na pewno to są dwie zdecydowanie różne sprawy, ponieważ no, sędzia już, który sędziuje w Ekstraklasie, on jest ukształtowanym, to, jest, to są najlepsi sędziowie w Polsce.
Doświadczony.
Natomiast sędziowie w B-klasie, w A-klasie, oni dopiero zaczynają swoją przygodę z sędziowaniem, z chorągiewką, z gwizdkiem. To są ich początki. Natomiast kształtowanie takiego początkującego sędzia od kiedy może być sędzią, tak? Od szesnastu lat. Natomiast zawodnicy, piłkarze kształtują się, rozpoczynają swoje treningi już od czterech, pięciu lat i ten proces musi potrwać. Proces kształtowania sędziego to jest około trzech, pięciu lat, żeby on się, on się wdrożył, żeby, żeby poznał to, śro-, to środowisko, żeby, żeby poznał również przepisy gry w piłkę nożną, że każdy mecz jest dla, dla niego nauką i to nie jest wcale, wcale takie proste, jak się niektórym, niektórym wydaje, bo Zawodnicy, działacze, trenerzy pewnie nigdy nie mieli <laughs> przysłowiowego gwizdka w ustach, a, a mają zbyt wiele czasami
Wydaje.
Do powiedzenia.
do, do powiedzenia, a, a sędziom na pewno w tym nie pomagają.
Marku, a wróćmy do tego problemu tej agresji, która się ostatnio wylewa jakby na boisku, bo ta agresja jest, kibice, jesteśmy przyzwyczajeni, że ona jakby jest ukierunkowana z trybun na, na, na sędziego, ale coraz częściej widzimy, że ta agresja jest na boisku, że to piłkarze dopuszczają się do, do czynów, tak, tak, do, do czynów haniebnych i coraz więcej mamy filmików gdzieś tam na YouTubie.
W niższych ligach, no, niestety.
Czy Polski Związek Piłki Nożnej, kolegia sędziowskie mają jakiś pomysł na to, jak temu zaradzić? No bo za chwileczkę się obudzimy z przysłowiową ręką w nocniku i nie będzie chętnych, żeby sędziować te niższe ligi.
Myślę, że to jest ogólnopolski taki, taki problem. To nie jest tylko u nas w okręgu, to, to myślę, że, że, że w, ca- w całej Polsce kolegia sędziowskie borykają się z tymi, z tymi problemami.
Tak, tak, zdecydowanie.
Ja myślę, że, że poprzez, poprzez tą agresję, ta agresja przychodzi z, z boku, tak? Czy, czy z trybun, często kibice też nie, nie pomagają, oni stoją bardzo blisko, często z jakimś jeszcze jakimś piwkiem
Nakręcają negatywne emocje. Nie?
na, na, nakręcają. Stoją bardzo blisko takiego młodego sędziego, który działa pod presją, a wiadomo, że działanie pod presją to nikomu dobrze nie wyjdzie.
Mhm.
Sędzia taki działający po, pod presją na, naprawdę ma sto tysięcy myśli na głowie i dla niego podjęcie trudnej decyzji jest jeszcze trudniejsze.
Czy, czy jako kolegium wspieracie tych sędziów? Bo w rozmowie z dyrektorem Michalikiem dowiedzieliśmy się, goszcząc tutaj w, w biurze kilka tygodni temu, że no dość srogo pod okręg podchodzi do, do takich, nazwijmy to, epizodów, tak? Możesz rozwinąć ten temat, jak to wygląda na dzień dzisiejszy?
Moim zdaniem to jest jedyne wyjście z całej takiej sytuacji. Z dyrektorem naprawdę jesteśmy często, często na łączach, często ro-, rozmawiamy o takich sytuacjach i wspólnie żeśmy też uznali, że, że to jest jedyne takie wyjście, ponieważ no, trzeba, trzeba, trzeba to chamstwo e, piętn-,
Mhm. Rugować ze stadionów po prostu.
Surowe kary.
piętnować i dokładnie, dokładnie. Nie, nie mamy innego, innego w tym momencie wyjścia, ponieważ no, no do tej pory te kary były czasami jeden, dwa, dwa mecze za, za uderzenie, no to po, powiedzmy sobie, ja, jaka to jest kara.
Za mało.
No, w następnym meczu za, za dwa mecze jest, jest po prostu to samo.
Mhm.
Ale to chyba warto powiedzieć coś takiego, że naruszenie nietykalności sędziego, no generalnie to już podpada pod kodeks karny. To jest to równie dobrze na ulicy. Nie?
Oczywiście.
Także to...
Dla, dla mnie, dla mnie osobiście, no, no bo sędzia, sędzia powinien być przede wszystkim osobą e, funkcyjną, e, publiczną, tak? Czyli jak może być, musi być traktowana jako funkcjonariusz publiczny, tak?
Publiczny, tak, tak, tak.
To jest jedyne też, też wyjście, rozwiązanie z tej, z tej całej sytuacji. Natomiast uważam również, że tacy zawodnicy, którzy dopuszczają się takich czynów, powinni być dożywotnio zdyskwalifikowani na, na z struktur piłkarskich. Jeżeli czegoś takiego się dopuszcza, no to nie, niech taki zawodnik zmieni dyscyplinę. Po prostu są,
Popieramy chyba, popieramy ten postulat.
Oczywiście. Bardzo nam się to podoba.
są, są inne, są inne formy, formy czynności. Myślę, uważam, że, że w tym kierunku powinniśmy, powinniśmy pójść i, i to jest jedyne, jedyne takie, takie wyjście.
Mhm.
Naprawdę jest wiele dyscyplin, które, które można się wyka- wykazać.
Tak, można zrobić sobie. Czy w piłkę można, można grać również, nie trzeba grać w zorganizowane przez struktury P Z P N, no, rozgrywkę można sobie grać, nie wiem, gdzie, gdziekolwiek.
Oczywiście.
Można, jest, jest pełno teraz orlików, które stoją puste.
Dokładnie. Z tym, Marku, z tym tematem, który poruszyliśmy, przejdźmy płynnie do drugiego, bo, no bo to one są powiązane oczywiście. Niedobór, brak sędziów. Wiemy, wiemy, że w tych niższych ligach, to też podejrzewam, że to nie jest problem podokręgu Legnica, czy też Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej, tylko też pewnie ogólnokrajowy. Jest, są deficyty, jest mało chętnych na sędziów, bywa tak, że w tych niższych ligach są problemy z, z, z robieniem obsad. Przynajmniej tak było jeszcze kilka sezonów temu, jak to u nas teraz wygląda. No bo ten młody człowiek, który ma pójść, no tak jak mówię, skończy szesnaście lat, tak, może zapisać się na kurs, no i może trochę się bać yy, być sędzią, tak, w takiej B-klasie.
Dokładnie, ale no myślę, że tutaj przede wszystkim brak szacunku dla, dla wykonywania tego zawodu to też jest takie od, odpychające dla, dla, dla tych młodych sędziów, ale ja za, zaczynając pracę tutaj w Kolegium Sędziów jako przewodniczący, żeśmy powiedzieli sobie z moim za, zarządem jasno, że na wiosnę spróbujemy wszystko zrobić, aby, aby zachęcić również, również sędziów, aby te mecze na wiosnę były już trójkami, każdy mecz, żeby był trójkami, bo za, zaczynając brakowało nam około dwudziestu, dwudziestu
Zachęcić.
Mhm.
sędziów.
Robicie kurs teraz, tak? Z tego co wiem.
Tak, bardzo w, jakiś, jakieś trzy tygodnie temu żeśmy ro, rozpropagowali zdjęcia, plakaty. Te plakaty są w akademiach, są w szkołach, w Lubinie, w Głogowie, w Legnicy, w Polkowicach. Również jeżdżą w, jest bardzo duże.
Nie jest zainteresowanie?
Ja się szczerze powiedziawszy takiego zainteresowania nie
O.
No to dobrze.
spodziewałem. Na tą chwilę jest ponad trzydziestu sędziów. To jest taka liczba, gdzie przez ostatnie chyba siedem lat Tyle było w ogóle zgłoszeń przez te siedem lat. Natomiast przez te trzy tygodnie myśmy już zrobili taką kampanię bardzo fajną i co, codziennie ma, mamy jakieś zgłoszenia, mamy jakieś sygnały, że, że każdy chce.
To dobre wieści. Czyli nie, czy, czyli nie ma tak, nie jest tak źle jeszcze.
To, to bardzo dobrze. Jestem, jestem, jest, jestem zaskoczony i zbudowany.
Zaskoczony jesteś. Maciek, może my, Maciek, może my się zdecydujemy.
Zbudowany tym.
Czy jesteśmy za starzy? Są jakieś limity wiekowe?
Nie, nie, nie. Jak, jako ciekawostkę zgłosił się do nas również y, y, pan y, obecny kierownik jednej z drużyn, który powiedział, że on całe życie w piłkę grał i chciałby jeszcze, jeszcze, jeszcze co, co zrobić.
Coś tam po boisku.
Pobiegaj.
sześćdziesiąt lat. Mówi, że do tej pory nie mógł, tak, nie mógł.
O!
No dlaczego? Dlaczego nie mógł? So, czy, czy jeżeli ktoś jest zdolny do, do, do biegania nawet po linii, czy, czy trochę parę kilometrów, widzimy, że, że są czynni, czynni sędziowie, dadzą radę na, na, na linii sobie, sobie pobiegać. No przykładem pani w Niemczech, tak, siedemdziesiąt pięć lat, która, która sobie, sobie da, daje radę.
I daję radę.
Myślę, że, że tutaj nie ma, nie ma żadnej granicy, granicy wieku. E, każdy, jeżeli tylko, tylko żeby zdrowie dopisało.
Tylko zdrowie. Marku, ja bym chciał wrócić, bo użyłeś takiego określenia brak szacunku do sędziów. Czy to nie jest troszeczkę tak, że to wasze środowisko bardzo mocno, no kolokwialnie mówiąc, umoczone przez aferę korupcyjną, pokutuje teraz za to? Za tę właśnie aferę i za, za te wszystkie wydarzenia i za to, że sobie zbudowało taką inną opinię i renomę, tak?
Ja myślę, że, że to na początku na, na pewno przez, przez te pa, parę lat było, było, to pokutowało, nie, nie chciał, nikt nie chciał zostać sędzią.
Pokutowało, tak?
Natomiast myślę, że, że tutaj już, już y, troszkę sytuacja się zmienia i to pozytywnie.
Mhm.
Y, Widząc sukcesy naszych sędziów na, na arenie międzynarodowej, Szymon Marciniak, Paweł Raczkowski, y, myślę, że sędziowie będą chcieli, widząc profesjonalne podejście sędziów, myślę, że powoli, powoli będą się garnąć do, do tego hobby, bo to jest, bo to jest przede wszystkim hobby, każdy gdzieś tam pracuje.
Czy zawodowstwo sędziów to jest dobry kierunek?
Każdy... E, tak, e, uważam, że to jest jedyny, jedyny kierunek, żeby, żeby robić, robić postępy i zawodowstwo jest w
Mhm.
No to oczywiście już na tym szczeblu, na tym szczeblu centralnym oczywiście, nie?
ekstraklasie. Oczywiście, oczywiście, no to, to tylko, <laughs> to tylko o tym, o tym szczeblu i myślę, że, że po wprowadzeniu zawodowstwa w Ekstraklasie widać, widać postępy, postępy naszych, naszych czołowych, czołowych sędziów, gdzie
Bo to, to jest nie, niewykonalne. Postęp. Mhm.
Mhm.
drużyn nie mamy praktycznie w pucharach, a mamy jedynie zespoły sędziowskie, które, które bardzo dobrze sobie radzą na arenie międzynarodowej.
Gdzie Tak, ja tutaj już żeśmy z Maćkiem <clears throat> przed włączeniem kamery dyskutowali na temat sędziowania, to ja jeszcze raz to powtórzę wszystkim tym, którzy narzekają na poziom y, sędziowania w naszej Ekstraklasie, czy, czy też w pierwszej lidze, polecam obejrzenie kilku spotkań Ligi Hiszpańskiej, gdzie poziom jest naprawdę kosmiczny, jeżeli chodzi o grę, natomiast jeżeli chodzi o sędziowanie, no to jest tam kompletna katastrofa, zresztą to jest to znany problem, także naprawdę nie jest tak źle, tak?
Nie, nie jest źle.
Z tym naszym sędziowaniem mamy... Nie jesteśmy pod tym względem, na pewno wyżej jesteśmy niż nasza, niż nasze drużyny. <laughs> Można, mo, można chyba tak powiedzieć.
To, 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 już, to już wcześniej powiedziałem,
Tak, tak,
Marku, a na,
wspomniałem o tym, że
zgadzam się.
na co dzień jesteś sędzią pierwszej ligi, pierwsza liga, styl życia. Powiedz mi, jak się sędziuje w tej, w tej lidze, tej przeciekawej lidze, tej takiej no, mocno mało zdefiniowanej?
ja już generalnie od dwudziestu jeden lat jestem, jestem sędzią, w tym połowę, około dwanaście lat jestem na, na szczeblu centralnym, głównie, głównie, głównie pierwsza liga i myślę, że, że rozwija się i to dość mocno.
Mhm. Mhm.
Mamy fajne stadiony, super, super na mecze, tak tutaj Miedzianka, Miedź, Miedź, Miedź Legnica, Chrobry Głogów, Podbeskidzie. Naprawdę na, na takich stadionach aż chce się wyjść, wyjść na boisko.
Chce się sędziować, nie?
Jeszcze mecz jest przy światłach, wieczorową porą. Myślę, że, że to, to naprawdę to jest sama, sama przyjemność wyjść, pobiegać na podgrzewanych murawach, już, bo takie są za-, zalecenia i wytyczne a propos licencji.
Mhm.
Myślę, że, że to jest sama przyjemność wyjść, posędziować zawodnikom, bo za-, zawodnicy też są już
Ale sędziujesz w tej pierwszej lidze, ja może to, to moje pytanie troszeczkę uściślę, bo sędziujesz, sędziujesz już któryś sezon.
bardzo dobrze.
Powiedz mi, czy ta liga idzie w dobrą stronę w rozwoju? Czy ona, widzisz progres na przykład taki jakościowy?
Ja uważam, że, że tak, jeszcze kilka lat temu no, no było dużo, dużo, dużo gorzej. Ja myślę, że, że to jest, to jest progres.
Mhm.
Ta liga zrobiła postęp i myślę, że idzie, idzie w bardzo dobrym kierunku. Tak jak wspomniałem, infrastruktura, lep-, lepsi za-, zawodnicy, cieka-, ciekawsze mecze, otoczka, mecze pokazywane przez Polsat Sport, też dwa mecze są na, na żywo w tygodniu.
Mhm.
Myślę, że, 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 to, że to idzie w dobrym kierunku.
Tak.
Mhm.
Mhm.
A jak już jesteśmy, jesteśmy na tym szczeblu centralnym, to yy, zapytam tak. Jeden mecz masz na koncie w Ekstraklasie. Yy, czego zabrakło, żeby awansować do Ekstraklasy?
O to, to jest trudne.
Czy, i, i drugie pytanie, czy to już jest za późno, czy można jeszcze awansować? Czy to, czy to już wiek nie pozwala?
Powiem tak, jeżeli chodzi o moją osobę, to mm, troszkę przyham-, przyhamowała mnie kontuzja, ponieważ w tamtym roku zerwałem ścięgno Achillesa i byłem praktycznie przez osiem dziewięć miesięcy wyłączony w ogóle, w ogóle z, ze szczebla z sędziowania, z sędziowania meczy. Myślę, że to nie jest jeszcze, ja liczę na to, że, że to nie jest jeszcze moje, moje o-, ostatnie.
No moje pytanie jest to, że jesteś takim naszym eksportowym sędzią, jeżeli chodzi nasz, o nasz podokręg.
Tak.
Ja rozmawiałem przed programem z kilkoma arbitrami z naszego regionu i wszyscy w samych superlatywach o tobie się wyrażali i, i, i mówili wprost, że już powinieneś dawno sędziować w Ekstraklasie. Natomiast niestety jest jakiś problem w środowisku sędziowskim, w strukturach, że ta Ekstraklasa to taka trochę hermetyczna jest, niechętnie, nie, niechętnie dopuszczają tam y, y, jakby dopływ świe, świeżą krew.
Świeżą krew.
Jest coś w tym?
No być może coś, coś w tym jest. Natomiast no ja, z, ja ze swojej strony robię, robię wszystko, żeby, żeby to nie był mój jedyny i o, ostatni mecz.
Bo przypomnijmy, to był jeden mecz?
<laughs>
Jeden mecz Podbeskidzie Wisła Kraków w
Pod Beskidzie?
Wisła Kraków.
sezonie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście, tak?
Mhm.
Dokładnie, będą, będąc nawet w, niedziel, w niedzielę technicznym na Śląsku z Wisłą, pan kierownik Jarek Trzoska bardzo, bardzo wspominał ten mecz, pamiętał, z tego meczu też mam koszulkę i jeszcze, no i myślę, że, że też pracuję na, na swoją opinię, na, na swój autorytet każdym ko-, kolejnym meczem i myślę, że, że no, to jest i to nie będzie mój ostatni, ostatni mecz, który, który posędziowałem, posędziowałem.
Już kilka lat temu.
Uważam, że, że powinienem dostać jeszcze szansę.
Bardzo mocno Ci tego życzymy. Tutaj z tego, co ja pamiętam, jeżeli sobie tak sięgniemy pamięcią, to pan Julian Pasek, tak? To z Kolegium Legnickiego chyba na szczeblu, na szczeblu centralnym odnosił największe sukcesy.
Ch- chyba. Bo jeżeli chodzi o Ekstraklasę, bo potem to już chyba tak była
A wcześniej jeszcze był pan świętej pamięci już Ryszard Wdowiak.
Wdowiak, tak, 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 tak.
Tak, to był no ostatni faktycznie pan Julian Pasek, to już było ponad dwadzieścia, dwadzieścia lat temu, tak, tak.
dwadzieścia lat temu, no tak. I faktycznie dopiero później Marku, ty, także bardzo mocno niski pressing, wysoka jakość. Wierzymy, że niski pressing i ten odcinek będzie dla Ciebie taką trampoliną, więc może ktoś gdzieś oglądnie i doceni Marka.
Mhm. No i zapraszamy na, na kurs. Marku, jeszcze raz o tym kursie, czyli yy, cały czas można zostać sędzią piłkarskim, tak? Yy, czy taki młody człowiek, który chciałby zostać, co ma zrobić? Tu, tu zgłosić się do podokręgu Legnica, do biura, tak? Czy...
E, tak, poprzez, poprzez plakaty, które na, na pewno gdzieś tam w mediach społecznościowych e, będziemy jeszcze przypominać, e, są plakaty również w szkołach, w akademiach, e, poprzez na, na, na miarę poprzez, poprzez moją osobę, poprzez dy, dyrektora Michalika, również, również no, poprzez tutaj Was serdecznie za, zapraszam, ponieważ Chcemy się rozwijać, ro-, rozwijamy się.
Mhm, mhm. Tam namiary są podane, rozumiem.
Kupiliśmy, czy sędziowie za-, zakupili ostatnio ponad siedemdziesiąt cztery dresy, koszulki. Chcemy, chcemy wy-, wy-, wyglądać jak, jak
Jak zorganizowana grupa w porządnym związku.
Dokładnie, bo do tej pory te, tego, tego w ogóle nie było.
Mhm.
I teraz w sobotę z-, zrobiliśmy też bal sędziowski, bal sędziowski z, z charytatywną nutką pomocy dla, dla Przemka Jaza, który
No właśnie. Mhm.
Legnicki sędzia, który walczy o powrót do zdrowia.
Tak.
dokładnie i, i każda, każda kwota jest tutaj cenna. Ze-, zebraliśmy na, na tym balu ponad pięć tysięcy złotych. To jest naprawdę fajna, fajna kwota, która pomoże Przemkowi w, w rehabilitacji. Myślę, że poprzez takie, takie działania chcemy, chcemy być, być jedną wielką rodziną, która, która się rozwija. Idziemy, idziemy w bardzo do-, dobrym kierunku. Na, następnym naszym takim projektem to jest gala sędziowska, gdzie będziemy za-, zapraszać również nestorów, którzy już kiedyś sędziowali, ale o nich kto, ktoś tam za-, zapomniał.
Mhm. No to miłe.
Myślę, że wręczymy od, od, odznaczenia Dolnośląskiego Związku Piłki Nożnej i chcemy tak zjednoczyć to środowisko, aby, aby o nas było głośno, ale tylko pod jednym, jednym takim pozytywnym,
Mhm. Dobrym wydźwiękiem.
Tak. Czyli ten, sta-, ten stereotyp sędziego polskiego, sędzia Laguna, tak, to już jest nieaktualny, to już jest całkiem nowa jakość na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
pozytywną opinią, tak.
Tak to, tak to widzimy, tak to, tak to odbieramy Twoje słowa i oczywiście się z nich cieszymy.
Cieszymy się i dopingujemy bardzo mocno. Niech, niech tak.
Dokładnie, dokładnie. Myślę, że, że no, za-, zachęcamy młodzież jak, jak tylko możemy. Będziemy organizować również dwudniowe szkolenie w okresie zimowym, gdzie prze-, przed sezonem sędziowie będą się szkolić, będziemy przypominać, bo taka forma szkolenia jest, jest, jest po prostu na-, najlepsza, sprawdzona. Do tej pory tego nie było, no, szkoleń było za mało.
Mhm.
Sędziowie byli nie, niedouczeni.
No to najgorsza rzecz, jaka może być.
No, dokładnie, bo nie było czasu, nie miał kto to robić, tak? Myślę, że, że, że tutaj idziemy, idziemy w bardzo dobrym kierunku. Mój zarząd bardzo mocno mnie, mnie, mnie wspiera, jestem pełnym uznania, szacunku dla, dla moich kolegów, współpracowników.
że, że, że podjęli się tematu i myślę, że, że wszyscy idziemy w bardzo dobrym kierunku i za rok, może dwa będą, będzie, będzie już widać takie wyraźne efekty.
Mhm.
Na, na, na razie są takie małe sukcesy, ale krok, krok po kroczku myślę, że, że dojdziemy, dojdziemy i, i mam nadzieję, że, że też wyszkolimy sędziego, który, który przejmie po mnie, po mnie schedę, mo, można powiedzieć, będzie na, na szczeblu centralnym i właśnie taki, taki jest na, nasz również cel, żeby, żeby wyszkolić sędziego, który będzie na, na szczeblu centralnym i kontynuował moje, moje, można powiedzieć, dzieło, gdy, gdy ja już,
Dzieło.
Mhm.
chociaż jeszcze nie, nie chcę zakończyć, ale
Bez przesady.
Gwizdka nie odwieszasz jeszcze na przysłowiowym kole.
<laughs> nie, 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 nie.
Tak.
Myślę, że
Jeszcze masz niski PESEL, także spokojnie. Ja jeszcze bym chciał wrócić, bo tak trochę ten, yy, wybaczcie, ten aspekt, trochę nam ten, trochę nam to uciekło, yy, nawiązując do tych, yy, do deficytów, jeżeli chodzi o sędziów. Aspekt finansowy, czy oni też powinni, też powinniśmy go brać pod uwagę, bo, no bo to są to sprawy wychowawcze i tak dalej, i tak dalej. A wiadomo, jakie, jakie teraz są czasy, młodzież ma wiele innych zajęć, tak? Niekoniecznie chce im się biegać w niedzielę po boiskach w małych miejscowościach. Sędziowie biorą za swoją pracę jakieś wynagrodzenie w postaci diet, tak? Sędziowskich, dobrze mówię, diety sędziowskie. To czy, czy jest tak, że tutaj też związek ma problemy finansowe? No bo wiadomo, no te diety są pewnie skromne trochę. Podejrzewam, że symboliczne chyba. Nie są to atrakcyjne pieniądze.
Ja myślę, że, że no taki sędzia, gdyby tylko um, to swoje hobby, bo to ja uważam cały czas za hobby, hobby, że, że tylko patrzy na, na kwestie finansowe, to, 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 nie, to, nie, to nie ma przyszłości dla, dla niego przede wszystkim, bo, bo sędziowanie trzeba kochać.
Jednak głównie hobby, tak? To nie ma, to, to na tym nie zarobi.
Mhm.
To jest jakiś sposób na, na życie. Myślę, że, że jeżeli chodzi o, o tutaj pieniądze, nie...
Czyli tutaj ten aspekt jakby, no na przykład ja, jeżeli zostanę sędzią, no nie wiem, w klasie A na przykład pojadę do Miłkowic w najbliższą niedzielę, chociaż sezon się zakończył, ale pogadamy z dyrektorem Michalikiem, to jakiś tam mecz z wiosny przełoży, a awansu rozegramy, no to ile dostanę za sędziowanie ogólnie?
No to jest około sto, sto, sto dwadzieścia złotych, myślę.
W tym muszę dojechać oczywiście i wrócić jeszcze.
Tak, trzeba dojechać, wrócić.
Już.
No myślę, że, że kiedyś, kiedyś, może dziesięć lat temu czy coś, no sto złotych, no to była duża kwota, tak?
No to rzeczywiście nie są to pieniądze.
No teraz, no idąc do marketu na, na zakupy sto złotych to jest, to, to jest parę, parę tylko rzeczy.
No tak. No to rzeczywiście.
No kiedyś dziesięć lat temu sędziowie też no, mogli za, zaprosić dziewczynę na, na, na dyskotekę, pobawić się, czy tam pójść na, na bardzo dobrą kolację, tak? Teraz sto złotych we dwójkę, no, no sa, sami pan, pan, panowie wiecie, no To jest nie, niewiele, tak?
No, Z dziewczyną w restauracji na pewno zdecydowanie za mało. <laughs> Nie, to rzeczywiście, dobra, czyli co, czyli zostawmy te pieniądze, bo to pieniądze żadne, rzeczywiście to bardziej pasja jest styl życia i, i, i hobby, tak, tak, tak.
To jest hobby, to, to jest, jeżeli ktoś będzie patrzył, patrzył tylko stricte pieniądze, to, to myślę, że, że, że nie.
Na pieniądze to nie powinien się pchać do boiska.
Chociaż no, e, mówię o tych ni- niższych ligach, tak, czyli B-klasa, A-klasa, wiadomo, że no, taki sędzia, sędzia zawodowy, to myślę, że to już są fajne, fajne pieniążki.
Tak, tak, oczywiście. Różne, sędzia Marciniak już trochę zarabia.
Idzie za tym satysfakcja finansowa.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Maciek, widzę po twojej minie, że chyba nie zostaniesz sędzią.
Nie, nie, bo ja nigdy o tym nie marzyłem, także muszę cię, Paweł,
Ciężka, cię, ciężki kawałek niewdzięcznego chleba.
Ciężki, ciężki.
rozczarować. Marku, bardzo cię proszę o autograf na naszej piłce, którą podarujemy jednemu z naszych widzów.
Tak.
A ja w tak zwanym międzyczasie przedstawię jeszcze tutaj nasz konkurs. Widzę, że Mark przychodzi z kamerą. Szanowni Państwo,
Jako że poprzedni konkurs cieszył się ogromną popularnością, zasypaliście nas trochę komentarzami.
tak, Szanowni Państwo, mamy tutaj do, dla jednego z naszych widzów nagrodę ufundowaną przez dyrektora do, podokręgu Legnica Adama Michalika. Jest to rocznik dwa tysiące dziewiętnaście Andrzeja Gowarzewskiego.
Budzi.
No, to jest postać w naszym futbolu, no, której się nie da tak naprawdę no, przecenić. Fantastyczna, fantastyczne wydanie, więc pytanie jest takie. Który z sędziów międzynarodowych w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych przełom był prezesem Zagłębia Lubin?
osiemdziesiąt.
Który z, prezes, który z sędziów międzynarodowych był prezesem Zagłębia Lubin? Dla pierwszej osoby, która pod tym odcinkiem w, na YouTubie odpowie, ta nagroda będzie do odebrania w siedzibie podokręgu Legnica.
No i jeszcze raz dziękujemy za liczne odpowiedzi yy, konkursu z poprzedniego odcinka. Tam Maćku zarząd...
Tak, tak, tak.
Z uśmiechem pozytywna.
O, świetnie.
Ta, o, brawo.
Jeszcze datę może, Marku, byśmy dopisali.
Yy, konkur- yy, nagrody roz, rozdysponowałeś, rozumiem.
Nagrody rozdysponowane bardzo szybko się rozeszły. Mam nadzieję, że zostały odebrane w podokręgu Legnica, także e, świetnie, bardzo się cieszymy, że reagujecie Państwo na nasze konkursy.
Bo ja napisałem... Dobrze. To tyle na dzisiaj.
Dzięki jeszcze raz.
Naszym gościem był Marek Opaliński, nasz eksportowy sędzia, szef Wydziału Sędziowskiego Podokręgu Legnica. Dziękujemy jeszcze raz za wizytę. Wam dziękujemy za uwagę i na łączach do zobaczenia.
Dziękuję.